Strasznie nie lubię obierać ziemniaków.
Oddasz tylko im. Czekolada, smaczne orzechy, zdrowe mleko w lekkim kremie. Czekolada, smaczne.
Siema, jestem Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj zrobimy sobie drugą odsłonę Pickemu i powiem wam szczerze, że troszkę się źle, źle czuję z tym, że wrzucam taki no trochę jednak pusty content, no bo jednak dużo osób to wrzuca, to nie jest nic specjalnego, oryginalnego, ale jednak czuję się zobligowany, żeby to wrzucić, bo pierwszy pickem też wrzuciłem, no i też wszedł mi, więc robię też drugi. I też mam bardzo ciekawy pomysł, patrzcie, w komentarzu czy tam w opisie będzie link do Strawpola i jeśli wy robiliście pickem, to zaznaczacie, czy wam się udało zrobić te wyzwanie, żeby pięć, pięć drużyn trafić, czy wam się nie udało. Myślę, że raczej to było w miarę proste, więc myślę, że większość osób to zrobiła pomyślnie, przeszła to pomyślnie, natomiast jestem i tak ciekawy, więc też będziecie wy sami mogli zobaczyć, w jakim procencie jesteście, więc zachęcam do zrobienia tego tak typowo, wiecie, jako ciekawostka. No i przechodzimy już tutaj do filmiku, a kolejny to będzie, myślę, Road to G, a jeszcze kolejny to będzie mega śmieszny filmik z FIFA, który polecam każdemu zobaczyć, bo naprawdę będzie mega bekowy. Ja sam jak oglądam po prostu te niektóre materiały na ten filmik, to ja już kisnę po prostu na maksa, ale nie będę wam spoilerował, zobaczycie sami, myślę, że będzie epicki. No i przechodzimy do pikowania. A więc zrobimy to tak jak ostatnio, czyli stawiamy na pewniaki, tak bez żadnego, nie wiem, no myślę, że oni mają formę, nie, po prostu stawiamy pewniaki, czyli tak, stary sposób, czyli trzy zero stawiamy gościa, który, znaczy drużynę wiadomo, który ma potencjał, ale jakoś niespecjalnie liczymy, że na pewno musi przejść. A na pewno muszą przejść takie drużyny jak, o kurde, Mefju, ale surprise! No może, ale po kolei, tak? Liquid, Astralis, no dajmy... Powiedzmy, że M I B R się przyłoży, tak? Powiedzmy, że Navi mimo problemów się przyłoży. I teraz tak. Big właśnie z Xantaresem, niesamowite rzeczy Xantares ostatnio robił, jak oglądaliście jakieś meczyki online, no strzelał trzydzieści co meczyk, nie? Tutaj właśnie chciałbym dać w to miejsce Big. FaZe to jest nie wiadomo z Adrenem, ale myślę, że są na tyle pewni i na tyle się przyłożyli do tego wszystkiego, że tutaj mogą przejść. Kolejną drużyną, którą ustawi-, ob-, kurde, obstawiałem jako totalnego pewniaka w poprzedniej fazie to było E N C i myślę, że tutaj się nic nie zmieniło, więc w tym momencie tak bez większego namysłu mamy już większość pikemu. Myślę, że akurat tutaj rozbieżności co do tego pikemu będą bardzo, bardzo niewielkie wśród po prostu wszystkich osób, które to robią. I teraz tak, no N R G pokazywało niesamowitą formę. Tak, ja wiecie, ja przed tym pickemem w ogóle się nie namyślałem, które drużyny, bo tak po prostu na żywca jadę. I w to miejsce będą Complexity, tak ja bym tutaj piki dał. Hellraiser tutaj jeszcze jest, kurde, musiałbym te drużyny jeszcze tak się zastanowić. Cloud nine absolutnie nie wróżę, ani że będą zero trzy mieli, ani że coś specjalnego, chociaż zero trzy jest szansa, ale nie aż tak. Tutaj zamiast Big mógłbym dać G dwa, yy, ale myślę, bo wiecie, to jest dokładnie tak jak ja mówiłem, że myślę, że się troszkę przełożyli i było widać, jak troszkę już potem w wywiadach też mówili, że wrócili troszkę na luz, zaczęli grać swoją grę. Wtedy faktycznie było widać, że w miarę fajnie ten ich C S wygląda, mimo tego, że tylko trzy dwa i tylko No nie były to jakieś pewne wyniki, ale mimo wszystko myślę, że na pewno nie będą dostawać tam do pięciu, tak? W żadnej z tych meczów, znaczy na pewno. Wydaje mi się, że nie, nie, nie będzie takich meczów, chyba że trafią na jakieś takie drużyny typu ASTRALIS Liquid. No i tak. Chciałbym tutaj serduszkiem za Vitality, serduszkiem bardzo mocno za Vitality, ale myślę, że nie. I teraz przemyślmy jeszcze, która drużyna może iść na zero trzy oprócz Complexity, które też zmieniło zawodnika, wiadomo. Hellraisers. No może to być Hellraisers, ale z tych drużyn ani N I P, ani Avangar. Avangar zawsze walczy z każdą drużyną, czy by nie grał na jakiś ASTRALIS, czy na jakieś inne. Myślę, że Avangar będzie w każdym meczu stawiał opór. N I P jest niepewny, ale to są takie, wiecie, takie średniaki. Renegades ma absolutnie potencjał, ale wiecie co, nie będę tego przedłużał. Myślę, że to są takie bardzo normikowe piki, strasznie normikowe. I też wiecie, jest kwestia tego, że to będzie rozgrywane w M C K u, więc tam jakaś presja ze strony publiczności, no już na pewno będzie, więc tutaj też dochodzi właśnie kwestia tego, że doświadczone drużyny powinny właśnie tej presji odczuwać mniej, dlatego też właśnie tego typu drużyny tutaj postawiłem i też postawiłem ENCE, <laughs> bo to są Finowie, a Finowie nie odczuwają emocji. To jest akurat charakterystyczne dla ich nacji. Wiecie, w dużym, w dużym ustere, ustereotypowieniu, no ale jednak można taki stereotyp na pewno utworzyć. Więc myślę, że w tym momencie już na pewno nie będziemy dalej przedłużać. Dziękuję Wam za oglądanie i napiszcie mi też, oczywiście tak jak poprzednio, co według Was, z czego według Was się możecie pośmiać tutaj, jeśli chodzi o moje piki, i pamiętajcie o ankiecie. I ja już lecę, może nawet grać sobie jakieś Road to G E. No i tyle. Trzymajcie się i oglądajcie jutro Majora. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Narka.